Osiedle Ogrodowe przy ulicy Ogrodowej w Stalowej Woli wchodzi w fazę projektowej realizacji. W kwietniu podpisano umowę na jego zaprojektowanie i wykonanie kompleksowej dokumentacji projektowej. Zgodnie z założeniami na 3-hektarowej działce przy ulicy Ogrodowej powstanie osiedle liczące 8 budynków i ponad 200 mieszkań, 2-, 3, 4, jak i 5-pokojowych. Mieszkania będą wykończone pod klucz. Oddanie bloków do użytku zaplanowano w 2025 roku.
Najemcami takich mieszkań mogą być przede wszystkim osoby, które w dniu podpisywania umowy, a więc wtedy, kiedy będziemy im przekazywać klucze, będą się mogły okazać nieposiadanie mieszkania na terenie Stalowej Woli, a także określonymi progami dochodowymi. Te progi będą określone właśnie wtedy na czas podpisywania umowy.
Działająca w Stalowowolskiej Strefie Gospodarczej firma Lokomotiv stawia na reinwestycje i na ponad 3-hektarowej działce przy ulicy Kwiatkowskiego wybudowała nową siedzibę z zapleczem socjalnym dla pracowników oraz potężną halę z dwoma torami do montażu i odbioru lokomotyw. Poddawane tu kapitalnym remontom lokomotywy nabierają blasku i to stąd gotowe odjeżdżają w świat. W związku z planowaną budową malarni i myjni firma Lokomotiv zamierza zatrudnić kilkadziesiąt osób.
Tradycje kolejowe na terenie Huty Stalowa Wola były od zawsze. My tutaj weszliśmy na teren huty, kontynuujemy to dzieło, rozwijamy się, inwestujemy. Chcemy rozwijać kolej w Stalowej Woli na terenie huty.
Podczas VII Europejskiego Kongresu Samorządów miasto Stalowa Wola zdobyło pierwszą nagrodę ministra sportu i turystyki dla samorządowej inwestycji sportowej za Podkarpackie Centrum Piłki Nożnej. Nagrodzona inwestycja uzyskała dofinansowanie Ministerstwa Sportu i Turystyki w wysokości 17,5 miliona złotych. PCPN to w skali województwa obiekt unikatowy, inwestycja strategiczna dla rozwoju piłki nożnej w Polsce. W Urzędzie Miasta Stalowej Woli z inicjatywy prezydenta Lucjusza Nadbereżnego i Muzeum Regionalnego odbyło się pierwsze spotkanie z kandydatami na przewodników miasta. Będą oni uczestniczyć w specjalnym kursie zorganizowanym przez nowo powołaną Fundację Dionizego Garbacza Stalowianum. Uczestnicy po pierwszej turze kursu otrzymają stosowny certyfikat z uprawnieniami. Kolejne etapy kursu będą poszerzać te uprawnienia. O tym, jak wiele jest do pokazania w Stalowej Woli i jak bardzo potrzebni są przewodnicy, przekonuje Anna Garbacz, która przez wiele lat z ramienia Muzeum Regionalnego oprowadzała wycieczki po mieście.
Stalowa Wola jest ewenementem, bo to jest miasto młode, poniżej 100 lat każde miasto się zalicza do miast młodych. Miasto modernistyczne, ma swoją unikatową architekturę, założenie urbanistyczne, ma mnóstwo ciekawych obiektów. Tu jest naprawdę modernizm na wysokim poziomie, z elementami art deco i dużo jest ciekawych rzeczy do pokazania, do opowiedzenia.
Pierwszy rok działalności odnotowała społeczna inicjatywa mieszkaniowa powołana w Stalowej Woli jako pierwsza w Polsce do realizacji nowoczesnego budownictwa mieszkaniowego. Dzięki bezzwrotnemu dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa i grantowi z Funduszu Dopłat w Stalowej Woli wybudowane zostaną dwa duże osiedla ogrodowe i parkowe. Podczas specjalnej konferencji z udziałem przedstawicieli rządu, Krajowego Zasobu Nieruchomości prezes SIM Renata Knap podsumowała rok działalności. Za wysoki poziom przygotowanych ofert mieszkaniowych dla Stalowej Woli dziękował prezydent Lucjusz Nadbereżny.